Dzień dobry widzowie.
Cześć wszystkim. Dzisiaj nagrywamy dla Was odcinek z hotelu Uzbekistan.
Z hotelu Uzbekistan, który jest prawdziwą ikoną Uzbekistanu, chyba najbardziej popularnym budynkiem w całym kraju. Zaraz się tam udamy i mamy zamiar tam spędzić noc.
W samym centrum Taszkentu stoi on. Dumny, monumentalny, ale jednak przyglądając mu się z bliska, widać, że odrobinę przypomina relikt minionej epoki. Hotel Uzbekistan. Dziś może wygląda jak ciekawostka architektoniczna z czasów Z S R R, ale kiedy otwierano go w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, był czymś znacznie więcej. To był luksusowy bastion radzieckiej elity. Miejsce, do którego zwykły śmiertelnik nie miał wstępu. Gościli tu partyjni dygnitarze, zagraniczni dyplomaci i biznesmeni, którzy mieli odpowiednie znajomości. Lobby pachniało drogimi perfumami, korytarze szeptały historiami wielkiej polityki, a w barze przy kryształowych żyrandolach wznoszono toasty za decyzje, które zmieniały bieg wydarzeń. Upływający czas sprawił jednak, że jego rola znacznie się zmieniła. Dziś zamiast elit przyciąga głównie turystów, którzy chcą poczuć klimat minionej epoki i zobaczyć na własne oczy jeden z najbardziej charakterystycznych symboli radzieckiej architektury. W dzisiejszym filmie zajrzymy do jego środka. Sprawdzimy, czy nadal czuć tu dawny klimat i przekonamy się, czy hotel Uzbekistan to wciąż legenda, czy już zaledwie wspomnienie przeszłości.
Dobra, wchodzimy do środka. Oczywiście pobyt musimy zacząć od zameldowania się. Standardowa procedura, mam nadzieję. Dostajemy taki formularz do wypełnienia na recepcji. Podstawowe dane. Dostaliśmy kartę od naszego pokoju. Mamy pokój numer dziewięćset dwadzieścia dwa. To chyba wysoko.
Tak, to jest bardzo wysoko. On iki etajmidi?
O'n yetti.
A, on yettita.
Жилой nomerlar to'rtinchi etajdan o'n oltinchi etajga, o'n yettinchi etaj, o'n yettinchi etaj bar, rooftop view bilan restoran и спортзал.
I tam bar jest. Od czwartego do góry już idzie, wiesz, mieszkalne pokoje od czwartego. Jest siłownia i ma ogólnie siedemnaste piętro. Od czwartego do szesnastego numery, a w szesnastym jest taki bar, nie?
A. To w połowie jesteśmy mniej więcej.
Tak.
To oczywiście paszportem musiałem się wylegitymować, jak wszędzie tutaj w tym kraju. Też od razu mi zrobili rejestrację prawdopodobnie.
Tak, tak, zarejestrowali, bo o to dużo osób z was pyta.
No.
O meldunek, czy trzeba się samemu meldować? Nie, jak przyjeżdżacie do hotelu w Uzbekistanie, jak meldujecie w hotelu, to nie musicie.
Rahmat. Meldunek ogólnie tutaj w Uzbekistanie jest obowiązkowy, ale sami nie musicie się tym martwić, dopóki śpicie w jakichś hotelach albo Airbnb, coś takiego. Bo jak jest inaczej, no to wtedy już się musicie martwić. Można dostać mandat, jak się tego nie robi. Ja na przykład taki dostałem kiedyś.
Winda.
Dobra, na którą idziemy?
Też musimy dodać, że nasz pobyt tutaj to nie jest żadna reklama czy coś.
Tak.
Jesteśmy tutaj za nasze ciężko zarobione pieniądze, dokładnie dwieście pięćdziesiąt ciężko zarobionych pieniędzy. dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Tak, waluta też jest istotna, więc w sumie ani drogo, ani tanio, <laughs> jak na standardy w tym kraju. No, taka przeciętna cena.
Tak, ale jak kto przyjeżdża, na przykład to chyba i tak jest fajne, bo jest centrum tutaj, w samym centrum on się znajduje.
No.
Taki Sowiecki Sojuz.
No, no, Z S R R pełną gębą. Ogólnie chodzi też taka legenda, chodziła legenda miejska właśnie w czasach Z S R R, kiedy ten hotel powstał, że tutaj K G B postawiło swoje podsłuchy na tych korytarzach, <laughs> żeby podsłuchiwać przyjezdnych. Może do dzisiaj zostały nawet. Kto wie, kto wie.
O, jakie ładne. Proszę bardzo. Widać, że meble stare, ale tak fajnie zrobione, tak lubię, bo pomalowali ich i tak już fajnie wygląda.
Tak odnowione.
Nawet to zobacz, jakie te stare drzwi, a pomalowali ścianę, dali taki kolor i drzwi pomalowali biały.
O.
A jak ciepło jest w ogóle.
Bardzo ciepło. O.
Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry. Ja przyszedłem oprowadzić moich widzów po pokoju w hotelu Uzbekistan.
Dobra, to jest pokój. Jak reklama to brzmi. <laughs> Dobra.
Pierwsze, co się rzuca w oczy, to że jest przestronny. On ma ponad trzydzieści metrów.
Co mamy? Okej, szafę tu mamy. Widać, że jest taka stara, ale pomalowana i bardzo ładna. O, safe jest. Nie, coś jest tam.
Tak?
<laughs> Żartuję, to od razu tak, kurde.
Po jakichś radzieckich dygnitarzach mogłyby zostać jakieś kosztowności.
Tak.
Tutaj lodóweczka widzę, że jest.
O tak, jest właśnie lodówka.
To jest pewnie minibar. A nie, nic tu nie ma.
Nie, nie ma.
Woda, herbaty mamy, czajnik.
No.
Tutaj jest też menu. Można sobie coś zamówić? Co na przykład mamy w menu?
Sałaty, supy, zupy w centrum.
Ten makaron po pięćdziesiąt tysięcy. Zupy trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści.
Za trzy cztery dolary można wziąć drugie danie, nie?
A ile piwko na przykład kosztuje?
Widzicie, nie? Piwo kosztuje Baltica zero pięć, trzydzieści pięć tysięcy, to tanio.
Czyli jakieś dwa i pół dolara.
A importne piwo, importowane siedemdziesiąt i pięćdziesiąt, bo to jest nasze.
Aha, to już drogo, nie?
Łazienka taka stara, ale czysta.
Tutaj też lustro, ale wielkie to lustro, nie? Czysta?
Tak, no czysta taka, wiesz, nie śmierdzi, tak fajnie, pachnie nawet. To jest taki szeroki, fajny. Widać, że wszystko w takim starym stylu, ale jest fajne.
Mhm.
Drzwi pomalowali tak smacznie. Chodźcie, najciekawsza rzecz. Zazwyczaj jak byliśmy w hotelach i jak nam dawali tak wysoko, to, to te okna były zamurowane.
Nie można było otwierać, nie?
Tak, tu nie to, że jest zamurowane, to jeszcze i obsrane. <laughs> No bo ciężko umyć, zobacz co tu jest, coś w ogóle palił tutaj.
<laughs> Tak, tak.
Fuj, nie fajne, jak nie można w hotelu palić, to nie, nie pali się. O, zobacz, nagraj to.
O, widok z okna taki, nie?
Kurde, jak spadłaby ci kamera tam, to byśmy nie dostali to.
Kurde. No, naprawdę.
Co to w ogóle jest za konstrukcja tutaj, co otacza ten hotel?
E, są dwie wersje. E, do jednej, której się doszukałam, to jest taka, że potrzebowali tych takich zamurowań, powiedzmy, żeby e- elewację ukryć, te rury, wszystko.
A, bo to brzydkie było, tak?
Brzydkie to było. Jak rury wychodzą, prąd wychodzi, nie? To jest pierwsza opcja, a druga jest tak, że kiedyś jak miałam turystów właśnie, była taka fajna kobieta, architektka, ona mi powiedziała, że ona doszła do takiej informacji, że, że to jest zrobili dlatego, bo było za dużo słońca tutaj.
Mhm.
I to zaciemnili tym samym.
Okej.
No.
A ja też gdzieś czytałem w internecie, że to był po prostu taki element designu i że to miało podkreślić właśnie ten design, który chcieli tutaj uzyskać.
Taki modernizm sowiecki taki.
Tak? Modernizm sowiecki połączony z tym uzbeckim islamem.
Aha.
Powiedzmy, że taki, taki miks, nie?
O, widzisz, to do takiej informacji doszedłeś, nie?
Nietypowy. No.
Więc...
Czyli jaka wersja jest, no niech każdy sobie wybierze ta, którą, tą, która mu pasuje najbardziej.
Tak, tak.
No, to nie wiem, czy to widać na kamerze dobrze, ale chyba widać, to okno jest mega brudne, nie? Jest po prostu obsrane od ptaków.
To taki coś wstawili.
<laughs> Grzejnik taki, nie? Ale bardzo mocno on grzeje.
Grzejnik taki.
Aż słychać to chyba nawet.
Tak, tak.
Łóżko wielkie.
Fajne łóżko, wielkie.
Chyba sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt nawet.
sto osiemdziesiąt to chyba to nie jest standard, może dużo wygląda.
sto osiemdziesiąt, no. Co w ogóle jest też taką trochę tandetą, bym powiedział, to to w jaki sposób działają te, jak to powiedzieć? Kontakty, nie? W każdym razie <laughs> bardzo opornie one działają.
No, kontakt.
Bardzo dziwnie, tak jakby były takie zaklejone. O cenie za ten nocleg już Wam wcześniej wspominaliśmy, było to jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych za, za nasze dwie osoby i ze śniadaniem wliczonym i z dostępem do tych wszystkich atrakcji, które tutaj jeszcze są, czyli siłownia, sauna. Akurat sauna teraz nie działa, bo jest w remoncie. No ale tak to wygląda cenowo i rezerwacji dokonywaliśmy wczoraj. Bardzo spontanicznie wpadliśmy na ten pomysł, żeby nagrać dla Was taki odcinek. No i był dostępny pokój i był właśnie w takiej cenie. I robiliśmy to przez Booking. Podejrzewam, że może być trochę taniej, jak się bezpośrednio tutaj przyjedzie i się zapyta o jakąś zniżkę na przykład. To tak jakbyście byli zainteresowani przybyciem do tego przybytku. Wystarczy tego siedzenia w hotelu, idziemy zobaczyć, co tam w okolicy ciekawego można zobaczyć i przede wszystkim znaleźć coś do jedzenia, bo jesteśmy mega głodni. Od śniadania nic nie jedliśmy.
Wyłączamy prąd.
Upiornie wygląda wnętrze tego hotelu, te korytarze.
Chodź od razu pokażemy, że jest u góry, jakby kto tu się przyszedł, y, mieszkał, ale też nie mieszka. Na przykład z ulicy jesteście, wchodzicie, mówicie, że idziecie na ten siedemnaste piętro.
O!
Tam jest restauracja, dwie restauracje, jeden typu bar, a jedna jest taka restauracja Szachryzada się nazywa.
To chodź, zobaczymy od razu.
Tak, od razu zobaczymy. Ja często tu z turystami właśnie przychodzę na sam koniec, bo siedzimy sobie fajnie.
A z jakimi turystami? Powiedz, o co chodzi.
<laughs> No, turystami, z których oprowadzam po Taszkencie, bo ja tak tym się teraz też zajmuję, oprowadzeniem turystów po swoim mieście.
Czyli masz coś ciekawego do pokazania i do opowiedzenia.
Opowi- oprowadzenie tak. Jak ktoś chce, umówi się ze mną na oprowadzenie po Taszkencie, no to musi do nas napisać po prostu.
Gdzieś tu wyskoczy wam mail, jakbyście byli zainteresowani.
Do szesnastego idziemy, potem na pierwsze jedno piętro. Trum, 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 trum. Proszę bardzo.
No wygląda to bardzo fajnie i muszę wam powiedzieć, musicie mi uwierzyć na słowo, bardzo ładnie tutaj pachnie.
A jak mięciutka, nie?
No i dywan jest taki miękki, aż się przyjemnie chodzi normalnie.
Zamknięto ogólnie. Ale można nagrać, zobaczyć.
Tak. Restauracja jest chyba zamknięta w tym momencie. Ale wygląda tak. Tutaj pewnie jakieś źródełko jest. No i tutaj można sobie jeść. No chwalą się, że to jest luksusowa restauracja. Czy tak jest? No niestety tego nie sprawdzimy w tym momencie. Łazienki.
Łazienka męska, tam damska dalej.
Sobie zajrzymy. Łazienka wygląda w ten sposób. Tutaj taki uzbecki wystrój, nie? O, naczynia z rysztanu, bardzo ładne. Rybki uzbeckie. Akwarium. O. Bardzo fajne, kolorowe rybki są tutaj. No i taki pan Uzbek was zaprasza do oglądania pięknego widoku, który zaraz wam pokażemy. Bardzo fajne jest to, że można sobie tutaj usiąść. Tutaj mamy bar, można sobie coś wziąć z tego baru, czy to alkoholowego, czy bezalkoholowego. No i sobie patrzeć na taki widok, który teraz może jest średni, przez to, że taka mgła jest, czy tam smog, ale ogólnie jest fajnie. Naprawdę. Na całe centrum widok, szczególnie wieczorem, nie? Jest fajnie.
Wieczorem fajnie, bo jest kolorowa, tak.
To by było tyle, jeśli chodzi o tę część hotelu. Może potem jeszcze tutaj przyjdziemy, jeśli będzie czas i ochota. Wychodzimy z tego przybytku. Idziemy sobie do... no zewnątrz. Rahman. O, pan jak miło otwiera nam drzwi. Jak tutaj jechaliśmy, to widzieliśmy właśnie za rogiem sklep dwadzieścia cztery godziny. Nazywa się Uzbeczka, co ciekawe.
Uzbeczka. <laughs>
I chcemy zobaczyć, czy to, czy to jest prawda, czy to była tylko Fata Morgana. Czyli jednak to jest prawda. Tutaj mamy właśnie market, tuż pod samym hotelem, za rogiem. Uzbeczka się nazywa.
Takie wszystkie na pierwszy, <laughs> wiesz, taki...
No, pierwszej potrzeby rzeczy. <laughs> Jakieś te zupki chińskie.
Tak, tak.
Tak, takie szampony. A właśnie, bo musimy kupić pastę do zębów, bo nie wzięliśmy.
Nie tutaj, nie jesteśmy turystami.
No tak, tylko do inne miejsce.
<laughs> To pójdziemy to do sklepu zaraz.
O, jakieś napoje, a jakie fanty ciekawe w ogóle. I cola. Nigdy nie widziałem coli w takim, w takiej butelce. To jest metalowe w ogóle. A co ciekawe, cen tutaj nie ma nigdzie. Chyba że są na produktach już napisane ceny. Ale nie wydaje mi się. A nie, jest z tyłu. pięćdziesiąt tysięcy ketchup na przykład kosztuje. A tu jaka w ogóle butelka coli.
O, fajne, szklane.
Zobacz na to. Szklana butelka, jeden litr, sto szesnaście tysięcy. Jakieś czterdzieści złotych kosztuje ta cola. Ej, to jest naprawdę rozwój. Tak trochę tu wygląda, wiesz, jak, jak w strefie bezcłowej na lotnisku. Słodycze, jakieś napoje. W sumie głównie słodycze, nie ma nic konkretnego tak za bardzo, nie?
Te zupki też do
O, te zupki. Jak ktoś ma silną potrzebę, to zawsze można tutaj mieć pod, pod hotelem właśnie taki market mały, nie?
Tak.
Ale czy warto? Chyba nie. <laughs> Szkoda hajsu.
No ogólnie to on prawie, nie, półtora raz, dwa razy droższe, czy nie?
Tutaj mamy pomnik bohatera narodowego Uzbekistanu, Amira Timura, a tuż za nim, nie wiem, jakieś pięćdziesiąt metrów jest właśnie hotel.
Tak.
Po sąsiedzku są. Właśnie ten Amir Timur to on zasłynął tym, że był wielkim wodzem, dużo zawojował tu ogólnie, ale to jest, to jest raczej opowieść na inny odcinek.
Bardzo dużo.
Kiedyś na pewno wam więcej na ten temat Farcia opowie, bo ona się specjalizuje w Amirze Timurze. Teraz idziemy tam, w tamtym kierunku.
To jest ogólnie kiedyś fajniejsze to było, wiesz? Broadway taki to był. Stare rzeczy sprzedawali, jakieś książki, monety, takie starocie. Muzykę śpiewali, bo to jest teraz chłodno też jest, a na lato, na wiosnę, wiesz, jak to jest fajnie?
No wiem, byłem tu wiele razy.
No. No tak, byłeś.
Nie wiem, czy pamiętasz.
<laughs> Ale ja nie do ciebie mówię.
<laughs> Aha, do widza.
Ja mówię do widza, który jest za ekranem i na mnie teraz, mnie teraz ogląda.
Okay.
Malują obrazy, wiesz, też tam karykatury robią. Ja takie rzeczy lubię bardzo, jak takie, wiesz. Ktoś siedzi, maluje muzykę.
Wiem, że lubisz, bo kiedyś taką dostałeś nawet od swojego fana.
No.
<laughs> To też jest temat na inny moment.
<laughs> A ciebie nie dostałam.
Na pewno nie na YouTube'a. Przed chwilą byliśmy tam, po drugiej stronie ulicy. A teraz jesteśmy tutaj, czyli to jest właśnie ten Broadway, tak?
Tak.
Teraz jak widzicie, właśnie aura nie sprzyja, żeby tutaj coś się działo za bardzo, bo miejsce jest trochę wymarłe, ale wiosną już chyba zabieraliśmy tutaj widzów wiosną. Na pewno jesienią, parę miesięcy temu tu chodziliśmy i było, było fajnie.
Mi się też wydaje, tak. Tak, było więcej ludzi, bo ogólnie chodzi to, że musi być ciepło, nie? Żeby był ruch i takie rzeczy, ludzie wychodzą, odpoczywają. No i też dzisiaj jest środa, wtorek.
Wtorek.
Wtorek jest, no.
Tutaj sprzedają obrazki. Ręcznie malowane. Właśnie przedstawiające Uzbekistan. Bardzo ładne. Bardzo fajne.
Można pewnie pana poprosić, żeby namalował coś konkretnego.
Tak.
Na przykład nas samych. Także widzicie, nie? No, pomnóżcie to sobie przez dziesięć wszystko, to co tu widzicie i tak to wygląda wiosną i latem. Czyli, że wszystkiego jest po prostu więcej. No i fajniej chyba, nie? Jednak mimo wszystko.
No, fajne. A jeszcze na żywo śpiewają czasami.
Teraz taka... Ta... Teraz taki smutek się tu unosi w powietrzu, bym powiedział.
Zapraszam. Wyczuwasz ten zapach alkoholu takiego mocnego? Jesteśmy w takim miejscu, w takiej restauracji, która się nazywa Ugalok.
To jest w okolicy naszego hotelu, nie? Niedaleko.
Tak, na rogu on się znajduje, dlatego jest Ugalok i on bardzo od, nie wiem, pamiętam, że jak moja babcia tu jeszcze przychodziła, jedliśmy, mama, wszyscy chwalili, bo oni słyną z kurczaków na róży, wiesz? Kurczak na róży i taki mają narożnie.
Narożnie.
Mają taką prostą obsługę.
Tak wygląda w sowieckim stylu trochę ta restauracja, nie?
I zauważ, że kelnerki też są tacy w starszym wieku ogólnie, nie? Takie panie.
Chyba niemiłe.
E, chyba nie miło, bo tak patrzyli na nas, jak weszliśmy, bo to nagrywasz, dlatego oni też tak patrzą na nas, nie?
I oni tylko kurczaki tu dają, nie?
Tylko kurczaki dają.
Także przyszliśmy sobie właśnie zjeść tak w takim stylu, w jakim mamy hotel, czyli tak typowo po sowiecki, nie?
Tak, takie. Tak.
Tak daje alkoholem w powietrzu, nie?
No, bo tu można pić akurat, nie? Możesz kupić alkohol sobie i ludzie to ogólnie piją, zauważ. Dużo jest turystów też, Chińczyków, rosyjskojęzycznych jakichś ludzi, Słowianów. Nie, i tak wchodzisz, takim jest trochę papierosowym, alkoholowym tym, nie? A wiesz, że potem jak wyjdziemy, to będzie od nas pachło tym?
Dobra, przyszło nasze jedzenie. Ja jeszcze w międzyczasie byłem w łazience. Wychodzę, wychodzę z toalety i się okazuje, że toaleta płatna. Taka, no średnio miła pani mówi mi, że toaleta płatna dwa tysiące.
Aha.
Ale dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to, że toaleta płatna jest w restauracji, ale w której jemy, nie?
W której jemy.
Ale tak, przysz, przyszło nasze jedzenie. I co my mamy? Kurczaki, dwie porcje kurczaków, sałatkę. To są sosy do tych kurczaków, no i herbata. No dobra, my zabieramy się za konsumpcję. Powiemy wam potem, jak, jak nasze wrażenia.
Две средние порции, свежая нарезка, полбуханки хлеба, черный чай с лимоном, десять процентов. сто семьдесят восемь у вас вышло.
Razem nam wyszło sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Za dwie porcje, sałatkę, chleb, herbatę. Mi się wydaje, że fajne miejsce, że jest przyjść pojeść w takim właśnie sowieckim stylu, jak ktoś lubi tego typu jedzenie, takie proste. No bo co, no tutaj nie ma żadnego świrowania, po prostu kurczak z rożna i, i tyle. Ale to miejsce No ma, ma klimat, nie? Ma swoją duszę, można powiedzieć.
No, no.
Fara mówiła, że tu chyba można ze swoim alkoholem przychodzić. Tak mi się wydaje.
Mi się tak wydaje, tak, tak, no. Скажите, например, алкоголь, если с собой можно приносить или здесь купить?
Можно с собой принести, можно здесь купить.
А, можно, да? A.
Czyli można z sobą przynosić.
Wszystko możesz przynieść do picia ze sobą, ale też możesz kupić.
Witam szanownych internautów. Kolejny dzień w dostojnym hotelu Uzbekistan. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
Jak się spało?
Bardzo dobrze, cieplutko, cicho.
Jest kilka minusów ogólnie, już <laughs> zauważyliśmy kilka minusów tego miejsca. To urządzenie na przykład jest minusem, bo ono raz na jakiś czas wchodzi w tryb wydawania bardzo głośnych dźwięków i mimo tego, że ono daje przyjemne ciepło, czyli jest grzejnikiem elektrycznym, to no na noc to wyłączyliśmy, bo było bardzo irytujące. O pozostałych minusach i ogólnie o naszych wrażeniach z tego miejsca porozmawiamy sobie później, bo teraz idziemy już na, na zdrowie. Idziemy już na śniadanie, a potem jeszcze, jeszcze jedną rzecz wam pokażemy tutaj w tym hotelu, no ale to później. Wygląda to w sumie całkiem fajnie. Dobra, po jakichś dziesięciu minutach czekania, no może pięciu, zwolniło nam się miejsce. Bardzo dużo ludzi tutaj jest, ale dobra, możemy wam pokazać, co tutaj jest tak naprawdę. Mamy śniadanie w formie szwedzkiego stołu. No różne warzywa, różne sery, w sumie standardowo całkiem. Co też się rzuca w oczy, to to, że sala jest całkiem mała, jak na ilość gości, która jest w tym momencie tutaj w środku.
Ryż i jakaś taka zupa. Chcesz?
Tutaj parówki o bardzo dziwnym kolorze, bardzo różowe. Co to jest?
Pampuszki.
Małe samsy i jakieś zawijane coś.
Zabijam. Warzywa chcesz?
Jakieś warzywa, kasza i tutaj słodycze.
Kasza, manna.
No dobra. Tak to mniej więcej wygląda. My sobie dobierzemy resztę rzeczy i już spotykamy się przy stole z widzami.
No.
Ogólnie to przeszedłem się jeszcze raz po tej całej strefie i stwierdzam, że nie ma za dużo do wyboru jednak rzeczy. Nasze śniadanie wygląda dość standardowo, plus niestandardowe rzeczy w stylu uzbeckim.
Już spróbuję teraz tą taką zupką z kurczakiem.
Nie, bardzo dobra. Tak jest doprawiony fajnie.
No dobry, całkiem, może być. Ale sam ryż mam wrażenie, że jest trochę nieświeży. Jakby od wczoraj był. Dobra, tutaj o, jeszcze jajecznicę spróbuję, bo jest w sumie jakaś taka nietypowa, jakieś takie dziwne dodatki tutaj są w tej jajecznicy. Czy to papryka?
Papryka.
Zimna. No ale cóż, jest jak jest. Nie oczekiwałem zbyt wiele, może być. Dobra, my się zabieramy za konsumpcję teraz, bo od tego nagrywania już zdążyłem bardzo zgłodnieć. O, od trzynastej do piętnastej jest obiad.
Idziemy do pokoju. Śniadanie było takie normalne, jak dla mnie, taki zwyczajny po prostu.
sześć, siedem na dziesięć.
No, tak sześć, sześć i pół nawet.
Mamy dla was jeszcze jeden punkt programu tutaj, czyli tutejsza siłownia, na którą się wybieramy dosłownie za chwilę i zrobimy sobie trening nawet, bo jesteśmy w trybie trenowania, wróciliśmy, próbujemy wrócić do regularnego ćwiczenia. Mieliśmy przez ostatnio właśnie dużo przemieszczania się, mieliśmy, no zmieniliśmy swoje nawyki, które sobie zdążyliśmy już wypracować, więc dzisiaj kontynuujemy dobrą passę ćwiczenia i idziemy na siłownię. Żeby dotrzeć na siłownię, musimy podobno pojechać na szesnaste piętro i stamtąd wdrapać się jeszcze na siedemnaste piętro, czyli tam, gdzie już wczoraj byliśmy. Gdzie jest ten...
Tylko że nie mam w ogóle teraz pojęcia, gdzie to mogło być.
Okej, tak to wygląda. Taka trochę mordownia, bym powiedział. Ej, a wiesz co to jest? Chodź, pokażę ci. Widzowie, wiecie co to jest? Teraz macie chwilę, żeby napisać w komentarzu, jeśli wiecie co to jest. Tutaj stajesz, z tej strony. Czego tu trzeba trzymać?
Co ty napinasz już?
No.
Ja liczę. Na raz, na trzy, dobra? Dwa. Ale prawdziwie krępuję.
Do, do końca masz, do końca. Raz, dwa, trzy.
No. <laughs> Nie będę się.
Szkoda, że nie ma tutaj godnego przeciwnika. <laughs> Co ty robisz? Kurde. Ale nie tak to sobie wyobrażałem, kompletnie nie tak to sobie wyobrażałem, ale powiem szczerze, że jest lepiej niż myślałem.
Dlaczego ty taki staroci lubisz, Mati?
Nie wiem, bo mnie, we mnie,
Niewygodnie, to jest mało miejsc. Wyobraź sobie, jakbyśmy teraz pięć sześć osób to byli.
we mnie się odzywa taki po prostu jakiś, nie wiem, starczy duch.
Zobacz, jak to jest. Ja urosłam w takich klimatach, powiedzmy, nie?
No.
Tego sama nie lubię. Ja też nie lubię, to mi tak, wiesz, nie, nie podoba się. A ty taki bardziej lubisz klimaty, wiesz, środkowe Azji, takie, wiesz.
Tak, tak. Robimy trening, a potem sobie pogadamy ogólnie o naszych wrażeniach z tego miejsca, z tego hotelu. Czy wam polecamy, czy wam nie polecamy. Więc teraz praca, a potem przyjemności. Tutaj jeszcze wam pokażę tylko, co, co mamy u góry. Motywujące plakaty. Jak będziecie dobrze ćwiczyć, to będziecie tak wyglądać. Arnold jest. A reszty nie znam. No jacyś kulturyści. Dobra, teraz już naprawdę zaczynamy.
O!
Trening zakończony pełnym sukcesem.
Tak. Powiem kilka swoich, swoje przemyślenia, jeżeli chodzi o ten hotel. No jak dla mnie sam hotel jest no wcale akceptowalny. Pokój jest czysto, jest ciepło, jest autentyczny taki też.
Mi się wydaje, że on jest przede wszystkim dla kogoś, kto chce dotknąć trochę takiego sowieckiego mocno klimatu, a niekoniecznie nastawia się na luksusy, bo w tej cenie na pewno można dostać dużo lepsze warunki w tym kraju.
Tak, tak. Tak, tak, no.
Z jakimś tam, no w takim normalnym, jakimś nowoczesnym stylu.
Nowoczesnym bardziej w hotelu, tak.
A tutaj się raczej przychodzi po to, żeby pobyć w takim kultowym budynku, który ma ponad pięćdziesiąt lat chyba, nie? Czy tam pięćdziesiąt. Po to myślę, że fajnie. Mi się to ogólnie podoba, bo jak już wcześniej wspominałem, albo nie wspominałem, to mi się podobają takie klimaty. Nie jest jakoś mega czysto, nie jest jakoś mega funkcjonalnie, ale jest ciekawy.
Tak, jest ciekawe i najważniejsze, kto przyjeżdża, no bo hotel się znajduje w centrum, nie? W samym centrum.
Tak.
Tutaj jest do jakichś takich atrakcji wcale niedaleko. Na pieszo tu jest dużo do zwiedzania też jest.
No, więc to jest w sumie jego największy pozytyw, nie?
No. Tak, tak.
Lokalizacja.
Tak, lokalizacja jest fajna. Metro niedaleko, tuż obok hotelu jest metro, tak naprawdę.
No. Więc pod tym względem na pewno warto tutaj się zatrzymać, bo ma się wszędzie blisko. Poza tym to co sami widzieliście, nie? Nie wiem, jak ktoś nie lubi takich klimatów, to na pewno nic szczególnego. No, myślę, że to by było tyle. Trening zrobiony. My już będziemy się zwijać pewnie do domu, bo przyszliśmy tutaj tylko po to, żeby nagrać dla was ten film.
Tak. No.
Spontanicznie, jak już wcześniej też wspominaliśmy.
To byłoby wszystko. Jak dotrwaliście do końca, to komentujcie, stawcie łapki. Jeżeli jesteście nowi, to zostańcie i obejrzcie nasze inne filmiki też z Uzbekistanu, bo na pewno warto.
Dokładnie.
Tak.
Jeszcze raz ja też chcę Farcie zareklamować. Jak macie ochotę wziąć udział w wycieczce po Uzbekistanie, po Taszkencie z nią, to, no to na dole macie kontakt do nas, czyli do niej.
Tak. Ja zapraszam serdecznie.
Również dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Widzimy się już za kilka dni w kolejnym odcinku.
Tak. A my tym razem uciekamy do Kiciusia.
Tak.